Do realizacji tego zadania potrzebne nam będą dwie funkcje, które w tej chwili omówię. Zadanie funkcji jest zamiana systemu dziesiętnego na ósemkowy. Wejściem jest tu liczba w systemie dziesiętnym, a wyjście mamy tą zmienną zamiana 8, będzie to zapisana liczba w systemie dziesiętnym. W bloku definicji definiujemy wartość D, jest to wartość naszego wyniku, naszego działania i P podstawa. Początek naszej funkcji, koniec naszej funkcji kończy się średnikiem. Na początku ustawiamy D na 0, podstawę jako 1, ponieważ jest to system pozycji zerowej i działamy tak długo, dopóki L będzie większe od 0. Co wykonujemy? W bloku do naszej pętli początek, koniec. Pierwsze, dokonujemy sumowania dotychczasowego wyniku. P, pole podstawy, mnożymy przez L, reszta z dzielenia L przez 10. Po wykonaniu tego działania aktualizujemy dane. L dzielimy przez 10, bo zamieniamy, oraz pole podstawy mnożymy przez 8. Po wykonaniu tej pętli, już będzie L równe 0, wynik przekazujemy wartość D na wartość zamiana 8. Omówię teraz funkcję zamieniającą liczby zapisane w systemie dziesiętnym na system piątkowy. Funkcja charakteryzuje się tym, że mamy parametr wejściowy, w tym wypadku L, i tu będziemy podawali wartość w systemie dziesiętnym oraz wyjście, i tutaj jest zamiana, wynik, który otrzymamy, podstawiamy i w ten sposób możemy ją stosować do różnego rodzaju działań. I mamy w bloku definicji, definiujemy dwie zmienne, jedna D określająca nam wynik naszego działania i P podstawę. Podstawę zaczynamy od 1, zgodnie z zasadą, że podstawa w zerowym, na zerowej pozycji ma wartość 1. Wykorzystamy system dziesiętny do zapisywania tej liczby, w związku z tym tą podstawę będziemy zmieniali o 10 i wypisywali tak, jakby ta liczba była w systemie dziesiętnym. Działamy tak długo, aż wartość liczby, którą otrzymamy, będzie większa od 0.
Działanie jest następujące. Początek, koniec. W pierwszej kolejności będziemy sumowali to podstawa, na której znajdujemy się, razy L resztę z dzielenia przez 5. Po dokonaniu tego sumowania naszą wartość L będziemy dzielili przez 5, natomiast podstawę będziemy zwiększali o 10. I tak postępując uzyskamy wynik wartości tej funkcji. Wynik ten, tak jak wcześniej mówiłem, przekazujemy wstawiając pod nazwę zamiana 10 na 5. Mamy program, słowo kluczowe, nazwa przez nas przyjęta, system 8 na 5, koniec średnik, blok definicji, program begin. Tu w bloku definicji mamy zdefiniowane zmienne L, K typu longint oraz dwie funkcje, które poprzednio omówiłem, czyli funkcja zamiana ósemkowego, początek, koniec, funkcja zamiana dziesiętnej na piątkowy, początek, koniec i program działania, tu gdzie będziemy wywoływali te funkcje. Oczywiście te funkcje są napisane poprawnie, nie ma tu żadnego błędu formalnego. Jedynym błędem jest to, że te funkcje nic nie robią. Te funkcje zaczną dopiero działać, jeżeli uzupełnimy to, co poprzednio mówiłem. I teraz, jak działa nasz program? Wczytujemy zmienną L, pod K wywołujemy funkcję 8, wstawiamy L, będziemy mieli zamienione na system dziesiętny. I teraz, mając to w systemie dziesiętnym, zamienimy z dziesiętnego na piątego, podając wartość K i wypiszę nam wtedy w systemie piątkowym. Dziękuję za uwagę.